Kevin, dzisiaj twoje 10 punktów, 3 razy dojeżdżałeś na pierwszym miejscu, mimo wszystko to nie wystarczyło do tego, żeby odnieść zespołowe zwycięstwo. Czego twoim zdaniem dzisiaj zabrakło?
Zabrakło zdecydowanie więcej treningów u siebie, żeby móc więcej na treningu pokombinować, po to, żeby właśnie tak jak dzisiaj tor nas z początku bardzo mocno zaskoczył. No wszystkich zaskoczył z początku, tak? I jakby ten początek nam popsuł cały plan na całe zawody, ale końcówkę zawodów sądzę, że już każdy się w miarę dopasował i znalazł te ustawienia, żebyśmy dociągli ten wynik.
Przed nami teraz mecz z Ostrowem, no też trudny rywal, jak każdy rywal w pierwszej lidze. Jakoś szczególnie myślisz, żeby się do tego przygotowywać i jakie też masz nastawienie przed tym spotkaniem w tych derbach Wielkopolski? Jesteśmy w stanie powalczyć w Ostrowie?
Tak, mamy mocny zespół, tak, tylko troszeczkę pecha w tym wszystkim. Pogoda nam nie sprzyja u siebie na torze, aby sprawdzić przede wszystkim sprzęt. Pojedziemy do Ostrowa z pazurem, tak, żeby pokazać, każdy z nas pokazać jak najlepszy wynik i żeby wygrać, albo chociaż właśnie jak najbliżej tego wyniku, żeby móc tutaj bonus, tak, osiągnąć.
Widać też, że atmosfera jest dobra. Ty chciałeś swój sprzęt, swój motor udostępnić Adrianowi Cyferowi dzisiaj na biegi nominowane. On ostatecznie z tego nie skorzystał, ale widać, że wspieracie się wszyscy za jednego, jeden za wszystkich.
Tak, to trzeba powiedzieć, że w całej drużynie jest naprawdę mega atmosfera. Każdy co serię biegową podpowiada sobie, w którą stronę on idzie i tak dalej. Ja chciałem pomóc Adrianowi, użyczyłem motocykl, jedziemy drużyną, tak, wynik drużynowy robimy i jak najbardziej, jeśli ktoś będzie potrzebował pomocy, to jestem za.